Wracając jeszcze do sklepu w Chełmży, to muszę, przypominam sobie, że w sklepie tym zatrudnione były następujące osoby. W tym sklepie obuwniczym. Był to renomowany sklep firmowy obuwniczy. Tutaj wojna nic nie zmieniła. Bata przed wojną była firmą dobrze prosperującą i w czasie wojny też. Niemcy nie naruszali jej własności. I pracowała tam moja mama jako kierowniczka. Pracowały dwie ekspedientki, z których jedną pamiętam z imienia i nazwiska, to była Zosia Jastrzębska. Wówczas dziewczyna jakaś, jakaś chyba siedemnastoletnia, ale bardzo miła, bardzo sympatyczna. Pracowała osoba, która się zajmowała repasacją pończoch. Nie wiem, prawdopodobnie pracowała kasjerka, czyli to kolejna była osoba. Oraz pracowała manikurzystka i pedikirzystka. Panie, mimo iż była okupacja, przychodziły, robiły manikir, co polegało na wycinaniu paznokci, wycinaniu skórek, oraz robiły pedikir, no to nogi były, stopy moczone, no i specjalnymi takimi obcążkami, przyglądałem się czasami temu jako dziecko, nogę delikwent stawiał na takim, na takim postumencie niewysokim, ta pedikirzystka siedziała na niskim taborecie, no i te y, palce u niego modelowała, przystrzygała, skórki usuwała. No ludzie często w tym okresie, pamiętam, mieli odciski na palcach stóp. Te odciski wynikały stąd, że istniała taka moda, żeby kupować ciasne buty, żeby ładnie stopa wyglądała. No a to powodowało deformację, to powodowało pęcherze, a, a później odciski, które odrastały, które trzeba było odcinać. I pamiętam też cały arsenał skalpeli, którymi się posługiwała ta pedykirzystka, ścinając te odciski. No później oczywiście po wykonaniu tego zabiegu jeszcze były różne maście, pudry. Wiem, że jakiś też jakąś maść, Gewojlach, czy jakoś tak się nazywała niemiecką, tam używano. Oprócz tych pracowników sklepu, jeszcze w piwnicy urzędowali szewcy, od dwóch do trzech szewców, bo buty były w tym okresie towarem bardzo deficytowym i nikt nie poważyłby się nawet w mniemaniu dzisiejszym zniszczonego buta wziąć i wyrzucić, no bo nie dostało się innego. A mimo że buty były na kartki, to część obuwia miała pokrycia wierzchnie z materiału, a, a spody z drewna wykonane. Jeżeli to był but podgumowany, albo jeżeli to był but skórzany, no to już był rarytas i taki but się reperowało, zelowało się wielokrotnie.
no, żeby jak najdłużej mógł służyć. Jeszcze jedno muszę powiedzieć, że w tym sklepie pracowali sami Polacy, Polki i Polacy, ale obsługiwać trzeba było i komunikować się z klientami po niemiecku. Język polski był zakazany, no i mama ciągle mi mówiła, ty tylko nigdzie nie mów po polsku, nie wolno ci rozmawiać jedynie po cichu w domu, bo to jest zakazane, to się może katastrofalnie dla nas skończyć. No a już te przygody swoje wspominając z pociągu, o których opowiadałem i w innych miejscach, jakie miałem wpadki, no to postanowiłem się dostosować do tego, bo już coraz bardziej sobie zdawałem sprawę z tego, jak groźnie to może powodować konsekwencje.